Hej wszystkim, z tej strony Natalia i witam Was cieplutko na moim kanale w kolejnym, jak co tydzień, odcinku z aktualizacji gry. Minęły święta, mam nadzieję, że wypoczęliście, że zrobiliście coś dla siebie, że dostaliście wspaniałe prezenty i spędziliście miły czas. Natomiast teraz czekamy na nowy rok, a w tym oczekiwaniu przyszła aktualizacja naszej ukochanej gry Star Stable Online, więc przejdźmy od razu do rzeczy. Szczęśliwego nowego roku! Hej! Zimowa wioska ozdobiona migoczącymi światełkami i zaśnieżonymi dachami przygotowuje się do pożegnania mijającego roku. Wspaniałe skoki przez przeszkody Trzaska. Zwariowany zimowy pomocnik Trzask stworzył wyścig z przeszkodami na wybiegu zimowej wioski. Jednak po torze biegają niesforne kaprany, uważaj! Oczywiście przetestujemy sobie, jak wiecie, ja uwielbiam skoki, więc już, już jestem ciekawa, już chcę to sobie testować. E, impreza noworoczna odbywająca się w zimowej wiosce zabawa z okazji Nowego Roku trwa w najlepsze. D J Kai puszcza na parkiecie twoje ulubione piosenki, a gdy już zmęczysz się tańczeniem, możesz obejrzeć pokaz fajerwerków puszczonych przez innych graczy. Możesz też odpalić własne. Nie masz się w co ubrać? Mamy zestaw Nowego Roku w dwóch nowych wersjach, a więc włóż coś lśniącego, przygotuj buty do tańca i ruszaj do zimowej wioski. Ta impreza noworoczna będzie dostępna przez dwa tygodnie. Sklep szał ostatnich obniżek. Zajrzyj do tego sklepu w zimowej wiosce, bo znajdziesz tam stare zimowe ubrania i wyposażenie po obniżonych cenach. To już ostatni raz, kiedy można kupić te przedmioty. Raczej nie będę zainteresowana, ale jak nie zapomnę, to sobie obejrzymy. No i w następnym tygodniu. To nasz ostatni tydzień z zimową wioską, która wróci dopiero w przyszłym roku. Życzymy cieplutkiego tygodnia. Całusy od zespołu Star Stable. Okej, ta aktualizacja jest bardzo krótka, jak widzicie, dużo nam tutaj nie, nie przyszło w tej aktualizacji. Oczywiście tu mamy lampiony, mamy fajerwerki. Jeszcze nie mam żadnych, żadnych w ekwipunku, żebyśmy mogli sobie je puścić, ale jak jakieś dostaniemy, to, to coś sobie puścimy. E, Okej, nie, nie planuję ich kupować. Tutaj... O wow, patrzcie! To chyba nie miało tak wyglądać. Nie jestem pewna. Dobra, porozmawiajmy sobie najpierw z Kruszkiem i zobaczmy jego nowy tor przeszkód. A, jeszcze... No tak, jeszcze zadanie ze Scottem Buttergood. Zapomniałam o tym, a nie wspomnieli o tym w aktualizacji. Okej. E, nie, to Trzask miał dla nas nowy, nowy tor. Okej, już wszystko rozumiem. Tak czy tak, Scott Buttergood cię szukał. Chce się z tobą spotkać w miasteczku Srebrnej Polany. Chyba próbuje przekonać więcej osób, by wzięły udział w jego cosplayu czy czymkolwiek, co tam szykuje. Dobra, jak najbardziej pojedziemy sobie do Scotta i, i kontynuujemy naszą przygodę. Natomiast Trzask jest... Okej, rozumiem, że Trzask jest tam.
Dobra, pojedźmy sobie tam. Ja absolutnie miałam tak intensywne święta, że nie zdążyłam po prostu, znaczy nie zdążyłam, no nie miałam możliwości nic nagrać, więc nie wchodziłam na Star Stable. Nawet nie miałam czasu się zalogować po Starcoinsy w sobotę. Po prostu święta były bardzo intensywne, ale pozytywnie intensywne i, i miło spędziłam czas. Mam nadzieję, że wasze święta też były udane. Porozmawiajmy sobie z Trzaskiem. Gdy w zeszłym roku zakończyły się obchody zimy, miałem wizję tego wyścigu z przeszkodami. Od tamtej pory nad nim pracowałem. Chcesz go wypróbować? Wszystkie przeszkody zrobiłem samemu. No oczywiście, że chcę. Zagrajmy sobie tutaj. Zobaczmy, co Trzask dla nas przygotował. Szkoda, że widzimy innych graczy, bo ja zawsze lubię, jak, jak jednak ich nie widać, bo to troszeczkę zaburza mi imersję. Okej, tutaj było bardzo ciasno na skok wyskok. Trzeba chwilę się skupić, ale ładnie to wygląda, naprawdę. Dobra, tutaj też będzie taki. Udało się. Ej, naprawdę śliczne są te przeszkody. Ten tor jest taki, wiecie, malowniczy. Okej. O, wyjeżdżamy też poza tor. Ciekawe, czy akurat tego nie lubię, no bo jednak jak robimy tor skoków przez przeszkody, to lubię robić tor skoków przez przeszkody, ale ciekawe. Nie, mega mi się podobają te przeszkody po prostu. Nie wiem, ten, ten ojoj, troszeczkę mi się nie udało, ten chłodny klimat jakoś tak bardzo mi przypasował. Nie, jak najbardziej na plus. Podoba mi się ten wyścig. Moja wizja w końcu się ziściła. Mam nadzieję, że Ci się podobało i za coś takiego dostajemy pięćdziesiąt jorwickich szylingów i aż trzysta expa dla konia. Okej, podnieśmy sobie poziom, bo, bo możemy, więc czemu nie? W ogóle słuchajcie, ja jeszcze nie otworzyłam wszystkich prezentów. Tak jak mówiłam, nie miałam jeszcze, e, nie miałam czasu. Od dwudziestego trzeciego grudnia po prostu tutaj mnie nie było, więc otwórzmy sobie wszystkie zaległe prezenty. sto punktów doświadczenia dwudziestego trzeciego. Siodło do skoków przez przeszkody pora babci dnia dwudziestego czwartego, czyli w Wigilię. Obejrzyjmy je sobie. Okej, dobra, ono jest to naprawdę ładne. Co prawda nie pasuje mi trochę do tego ekwipunku, więc na razie go nie założę, ale mega mi się podoba. Już wiem, że będzie noszone. dwudziestego piątego Yeti Betty? Okej, towarzysz Yeti. Słodziak, ale zostawmy sobie na razie tego liska, dobrze? dwudziestego szóstego dwa tysiące jorwickich szylingów. Bardzo dziękujemy, S S O, przydadzą się na pewno. Ej, ale masz pięknego konia. I dwudziestego siódmego, czyli dzisiaj ochraniacze pora babci.
E, czyli to, torba na siodło, tak, bo e, <laughs> ktoś tutaj pomieszał troszeczkę ochraniacze i torbę na siodło, ale nie, dziękuję za zaproszenie, ale niestety nie mam na to czasu. Okej, w ogóle byłam pewna, że, e, że będzie tylko do świąt. A dzisiaj już jest dwudziesty siódmy, to już nie ma świąt. A i tak dostaliśmy prezent. To, to miłe, bardzo miłe. Mnie to interesuje bardzo jedna rzecz. Gdzie są te nowe zestawy noworoczne i, i, i szał obniżek? To, to bym chciała sprawdzić. Szał ostatnich obniżek to są te rzeczy, ale one są naprawdę stare. W sensie, no jeśli ktoś z Was ma ochotę, jak najbardziej możecie się tutaj przejechać i kupić sobie rzeczy, bo rzeczywiście są, no powiedzmy, za grosze. Ale czy one są ładne? Miałam to na którymś koncie, pamiętam te owije takie ze śnieżynką, ale to był szał wtedy, jak wchodziły te owijki, natomiast nie, dla mnie to są koszmarki i, i ja absolutnie nie będę tego kupować. O, miałam się kupić ten czaprak, zapomniałam o tym. Jak jeszcze mnie będzie stać, to, to go kupię. Postaram się nie zapomnieć tym razem. Nie mam pojęcia, gdzie są te zestawy sylwestrowe. Chciałam je wam pokazać, bo ja absolutnie nie będę marnować na takie rzeczy pieniędzy, ale, ale nie mogę znaleźć. Dobrze, trudno. E, wrócimy sobie do wejścia i pojedziemy oczywiście do Scotta Buttergood, żeby zobaczyć, co on wymyślił tym razem. On jest w miasteczku Srebrnej Polany, a ja jestem leniwa, więc zobaczymy się na miejscu. Dobra, co ten nasz Scott tutaj wymyślił dzisiaj nowego? Jestem ciekawa, ale ma ślicznego konia. Hej Juka, dzięki, że jesteś. Niestety... Pff. Dobra, e, nieważne. E, jedźmy w stronę głuchych lasów. Okej, wróć do tropienia Yeti. Zobaczcie, jak się przepięknie złożyło. Przy okazji pozbieramy sobie świetliki. Ja w ogóle ich trochę pozbierałam, mam ich cztery tysiące z kawałkiem, jeszcze pewnie je dozbieram i, i jak skończy się ten event zimowy, zimowa wioska i, i te zimowe zabawy, to jak najbardziej się po prostu wrócimy do, do tego. Porozmawiajmy znów ze Scottem. Nie widzę ani śladu Yeti, a ty? Musimy zacząć tropienie od nowa. Co sprawdzimy najpierw? <laughs> Tylko nie kupę. Niech to, nie mam analizatora kupy w torbie na siodło, chyba musimy to zrobić po staremu. Brr, ależ tu ziębi. Rozpalmy ognisko. Ogrzejemy się przy nim, kiedy będziemy przygotowywać plan działania, a do tego odgoni groźne zwierzęta. Zbierz trochę opału i rozpałki, a ja poczytam podręcznik bezpieczeństwa obozowicza. A, oczywiście. Wszystko ja. Moment, ja sobie muszę chyba przybliżyć mapę, bo, bo ledwo co tutaj widzę i... Okej, to pa- te patyki to świetna rozpałka. Dobra, te gałęzie nadadzą się na opał, a ja wpadłam troszeczkę pod śnieg.
Ale to chyba nie szkodzi. Nie bardzo tu coś widzę w tym śniegu. Okej, te liście, te suche liście będą idealne na rozpałkę. Dobra robota, Juka. Zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie zasady bezpieczeństwa. Po pierwsze, rozpalaj ogniska tylko w wyznaczonych miejscach. Po drugie, nigdy nie spuszczaj ognia z oka. Po trzecie, zgaś ognisko przed pójściem spać. Po czwarte, zawsze miej pod ręką piasek lub wodę, by ugasić ogień. Usunąłem już wszystko, co mogłoby się zapalić od żaru lub iskry, więc możemy rozpalać ognisko. Tak, pamiętam, że miałam taką y, na kasecie jeszcze bajkę Smerfy i, i odcinek w tej bajce, że Smerfy zostawiły właśnie niedogaszone ognisko i, i ognisko sobie y, zapłonęło, zrobił się pożar. Dobra, na, na moment wyłączę śnieg, bo jednak troszeczkę mi tu przeszkadza. I zróbmy to, co nas poprosił Scott. Dobra robota. Podpalę to zapałkami. Stań proszę w bezpiecznej odległości. Ach, i to jest życie. Czuję się, jakbym włożył stopy do piekarnika. Zaczynam mieć ochotę na kiełbaski. Dobra, musimy ułożyć plan tropienia Yeti. Możemy rozejrzeć się za śladami w śniegu. Mamy tu trochę sprzętu do mierzenia odcisków. Czemu myślisz, że wyglądają jak zwykłe patyki? Przyjrzyj się im, proszę. Zobaczysz, że jeden jest wielkości mojej stopy, a drugi jest o wiele, wiele większy. Chwila, moment i wiadomo, czy to ślad zwykłej czy dużej stopy. Rany, przecież to logiczne. Hej, dlaczego nagle zziębły mi palce? Co do... Nasze ognisko zgasło. Zastanawiam się czemu. Ojejku, jaki śmieszny. Ten młody Yeti zaatakował nasze ognisko. Chyba chce się bić. Za nim. E, dobra, włączymy sobie z powrotem ten śnieg, jak już nie muszę niczego szukać na śniegu. Co to ma być? Zasadzka, ta zgraja nikczemnych dzieciaków atakuje nas śnieżkami. Szybko, przygotuj amunicję i rzucaj. Tylko celnie, zobaczymy się po wszystkim, Juka. O ile przeżyjemy. E, ktoś mi podpowie, co ja mam tutaj robić? Takie lepienie śnieżki, okej. Okay. E, czy ja jednak mogłabym sobie wyłączyć śnieg, bo jedno, ja was przepraszam, ja wiem, że to psuje klimat, ale ja po prostu nie widzę tych. O nie, on też mnie trafił. Ja po prostu nie widzę tych e, stosów śniegu. A, okej, rozumiem. Mam pozostałe śnieżki cztery ulepione i potem będę musiała e, ulepić kolejne. Rozumiem. I... Tylko czemu on mnie zawsze trafia? Ja nie umiem unikać tych jego śnieżek. Wow, niebezpiecznie. Okej, nie wydaje się to być trudne, tylko właśnie nie zawsze widzę te, te zaspy. W sensie w ogóle ich nie widzę. W tym śniegu oczywiście. Jakby, zobaczcie, tej zaspy w ogóle tu nie widać.
Jakoś tak dziwnie. Nie, mam wrażenie, że nie łapie mi zawsze, jak kliknę, żeby rzucać. No. Super, jeszcze mi brakowało tego, żeby się zablokować. Ten to w ogóle już odpuścił. Moja zaspa. Nie możesz jej dotykać. Dobra, udało się. To było dziwne. To było takie mm, mech. Wygraliśmy bitwę, ale to nie koniec wojny. Chyba się trochę podekscytowałem. To nie wojna, to wyprawa. Wciąż muszę przeżyć spotkanie z wielkim Yeti. Hej, co to? Jip, jip. Ależ przesłodkie wielkie oczęta. Ta lisiczka nie powinna być tak blisko nas. Na pewno potrzebuje pomocy. Co się stało, malutka? Jip, jip. Co? Letnie kołnierze z polotem? Jip, jip. Przepraszam, dawno niczego nie tłumaczyłem. Może po prostu pójdziemy za tobą. Ja nie wiem, co to znaczy jip, jip, ale ona takie dziwne dźwięki z siebie wydaje podobno. Wygląda na to, że Yeti muszą zaczekać. Mamy nową misję, Juka. Musimy pomóc tej przeuroczej małej lisiczce polarnej, która na pewno nas nie pogryzie. Chyba. Nie wiem, ale ja też mam taką lisiczkę i mnie nie pogryzła, więc może i ta nas nie pogryzie. O, okej. Scott nas przeteleportował. To w sumie spoko. Dobra. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że ja się tak bawię tym śniegiem, ale po prostu jak muszę coś pozbierać, to ja... Patrzcie, jak ona robi kółka w śniegu, to ten śnieg się... Też się robi ślad po prostu w śniegu, że, że ona tu jest i, i ona to robi. Okej. Tyle podróżuję, a nigdy nie widziałem podobnej jaskini. Nie wiem, czy powinniśmy do niej wchodzić. Odkryj parę rzeczy, których nikt się nie spodziewał. Niech to, chyba nie masz wyboru. Liścia weszła do środka. Wiesz co, przejrzę sobie swój poradnik dla obozowiczów, żeby znaleźć coś ciekawego na temat jaskiń. Nie czekaj na mnie. Nie krzycz na mnie, żeby było jasne, nie jestem wystraszonym tchórzem, który boi się pomóc biednemu liskowi. Raju, wchodzimy. Scott jest taki wygodny. Okej, ale y, ruszajmy. Moment, tylko sobie najpierw kwiatuszka zbiorę. Teraz możemy ruszać na pomoc. Rety, to miejsce jest interesujące. Powinienem porozmawiać z Jamesem. Można by tu zrobić lodowy motel. Wstawilibyśmy do środka łóżko polowe i lampę oliwną. A potem wynajmowalibyśmy ludziom, którzy chcą zobaczyć zorzę polarną. Co ty myślisz? Hm, na jakie ślady pazurów mam spojrzeć? Nie wiem, myślę, że możecie wynajmować to ludziom, którzy chcieliby zamarznąć. Popatrz na te ślady pazurów na ścianie. Na podłodze jaskini pełno jest zabłoconych odcisków. Nie widzę, ale niech ci będzie. Wszędzie mnóstwo futra.
Patrz, lisy polarne. Czuję, że to nie jest lisia nora. Zabierzmy je stąd. Chodźcie. Są takie puszyste. Tak słodko wygląda, jak mój lisek nam towarzyszy w pomocy. Okej. Rozumiem, że mamy już wyjść z tej jaskini. Czy jest naprawdę urocza? Tylko czemu tu jest tak ciemno? Ten zimowy, że tak to nazwę, filtr jest taki obły. Troszeczkę mnie to drażni. W zimowej wiosce albo w tej jaskini. O, tutaj tego nie ma. E, dobra, gdzie jest mój koń? A Scott zostawił tutaj konia i poszedł sobie nie wiadomo gdzie. Mm, dobra, gdzie mamy go szukać? Widzę tutaj wykrzyknik gdzieś obok. A, okej, coś go, <laughs> coś go uwięziło. Jakby na pewno nie zmieściłbyś się pomiędzy tymi soplami, Scott. Uch, Juka, wreszcie znalazłem swojego Yeti. Niestety, ale chyba mu się nie spodobałem. Pomocy! Musisz mi pomóc, Juka. Spróbuj go roztopić ciepłem z tych magicznych ognisk. Uratuj Scotta przed Yeti. Przebiegnij przez ogień. Okej. Gromadzenie ciepła. Rzuć się na Yeti. No jak na razie to Yeti się rzuca na mnie. Mistrzostwa Moorland. Ja nie mam teraz czasu myśleć o takich rzeczy. Tutaj trwa walka na śmierć i życie. A masz. Gromadzenie ciepła. Rzuć się na Yeti. Dobra. Jak na razie to naprawdę Yeti bardziej wygląda, jakby rzucał się na nas, a nie my na niego. <laughs> Okej, on jest taki uroczy. Widzę, że naprawdę zależy ci na twoim przyjacielu, skoro tak się na mnie rzucasz. Szanuję twoją odwagę i determinację. Niech mnie on gada! On na pewno też by mi pomógł. Och, miło pana poznać, panie Yeti. Jestem Scott Buttergood. Juka i ja się przyjaźnimy. Miło was poznać. No, może nie do końca. Jestem samotnikiem, ale porozmawiajmy sobie na spokojnie i dojdźmy do porozumienia. Juka, przy okazji doceniam twoją próbę uratowania mnie. Chciałbym tylko powiedzieć, że tak naprawdę wcale się nie bałem. Oczywiście, Scott. Panie Yeti, dlaczego terroryzuje pan Jorvik? Wywiad z Yeti. Najpierw wywołał pan niesamowitą zamieć, a potem posłał małe Yeti, żeby powodowały chaos na wyspie.
Nie panuję nad pogodą, panie Buttergood. Jednak śnieg na Jorvik wpływa zarówno na mój lud, jak i inne arktyczne stworzenia. W każdym razie wasze wydarzenie pogodowe przyciągnęło małe Yeti, a ja poszedłem za nimi, żeby wziąć je do domu. Ale potem ni stąd, ni zowąd Yuka robi mi zdjęcie i zaczyna pokazywać je ludziom w miasteczku. Na to się nie zgodzę. Zacząłem was śledzić, żeby odebrać to zdjęcie. Nie chcę walczyć, chcę swojej samotności i anonimowości. Proszę, zniszczcie zdjęcie i nie mówcie nikomu o naszym spotkaniu. Ale zgadzamy się, możesz żyć jak tylko chcesz. Bardzo wam dziękuję. Może kiedyś będę mógł wam pomóc. Teraz muszę odprowadzić małe Yeti do domu. W sumie spoko, sympatycznie. Chyba powinniśmy położyć kres plotkom i ogłosić, że nasza wyprawa zakończyła się wielką porażką, a Yeti nie istnieje. No tak obiecaliśmy, więc... Więc tak zrobimy. Porozmawiajmy sobie ze Scottem. Znowu nas teleportował, w sensie jak dla mnie spoko, bo nie muszę tam jeździć, tak. Zbierzcie się wszyscy, mamy ważną wiadomość. Jak dobrze wiecie, tropiłem mitycznego Yeti, opierając się na słabych dowodach w formie beznadziejnie podrobionego zdjęcia, które otrzymałem od pewnej osoby o imieniu Yuka. Ała, co? To znaczy, Yuka i ja razem tropiliśmy Yeti, opierając się na tym beznadziejnym zdjęciu. Wbrew waszym oczekiwaniom nie odkryliśmy dowodów na istnienie tego mitycznego stworzenia. Stacy miała rację, Scottie Buttergood, wariat z ciebie, dosłownie nikt nie wierzył w istnienie Yeti. Hm, ciebie też miło widzieć. Rety, skąd się tu wzięłaś? Ojej, jej rodzina chyba potrzebuje tymczasowego domu na zimę. Porozmawiajmy sobie ze strażniczką Joyce. Spotkajmy się w zimowej wiosce, zbudujemy tam dla nich schronisko. Ej, czy to jest już odliczanie? Nie, do czego to odlicza? Bo ludzie tu stoją i, i odliczają. Czy to chodzi o fajerwerki? Dwa, jeden, zero. I co się stało? Bo jakby nie widzę, żeby tu się coś stało. Aha, no właśnie. A, i teraz znowu godzinę mamy czekać. Okej, bo wybiła równa godzina, ale to nie wiem, do czego jest to odliczanie. Trudno, udajmy się z powrotem do zimowej wioski. Okej, porozmawiajmy. Zbierzmy surowce z okolicy, by zbudować małe schronisko. Gdy skończy się zima, cała rodzina będzie mogła wrócić do domu. Okej. Znowu zbieramy gałęzie, dobrze. Aczkolwiek tutaj to wydaje się być łatwiejsze, bo na przykład je widać. Nie wiem, czemu czasem się nie wyświetla E nad przedmiotami, z którymi możemy wejść w interakcję i jakby to było troszeczkę takie popsute. E, dobra, gdzie jeszcze są te gałęzie? Ojejku, moment, bo ja nic nie widzę. Jeżdżę jak wariat. Dobra, tam jeszcze widzę gałąź, ale tu jeszcze widzę... O nie, goblin.
Ej, no dosłownie... <laughs> Dobra, nieważne. Nie mam pytań. Zgarnijmy sobie szybko gałąź. Zbliżamy się do gałęzi, zbliżamy się. Dobra. Zbuduj schronisko z, e, wykorzystując zebrane materiały. Musimy tutaj podejść. Budowanie schroniska. Ojejku, jakie gniazdko słodkie zbudowałam. Słodziaki. Podoba im się. Dobra robota. Pora na zasłużony odpoczynek. Tak, za to dostawaliśmy liska, a ja już mam tego liska. Okej. Spędziliście we dwójkę ze Scottem dużo czasu, Juka. Widzieliście coś dziwnego? Możesz mi powiedzieć. Co się dzieje na szlaku, zostaje na szlaku. Ha, to ci dopiero. Liski są zadowolone, a moje grono przyjaciół się powiększyło. Mogę ci prosić o jeszcze jedną przysługę? Pewnie mały lisek jest, pewien mały lisek jest bardzo przywiązany do ludzi, a ja muszę dużo podróżować przez swoje badania. Możesz wziąć go do siebie? Byłaby z was świetna para. A czy ty się nie bałaś lisów jeszcze pięć minut temu? Oto twój nowy lisi przyjaciel. Bawcie się dobrze. Dam ci znać, gdyby potrzeba mi było więcej pomocy przy badaniach. Ciesz się zimą. Okej, i co? Ja teraz mam dwa liski? Czekajcie, tu jest nieustraszony lisek, a tu jest też nieustraszony lisek. Okej. Co prawda nie przydadzą mi się aż dwa, ale jakby w ogóle zawsze na plus, jak da się zdobyć jakiegoś towarzysza, że tak to ujmę, za darmo, no za zadanie, bo, bo jednak w tej grze towarzysze kosztują i konie kosztują i nie każdy ma możliwość wydania tylu, tylu star coins. Godne docenienia. Okej, wpadł mi nowy poziom zimowej magii. Ja od zeszłego, od poprzedniego odcinka nic nie zebrałam, więc zbierzemy sobie dwieście jorwickich szylingów. Mam pewne obawy, że nie zdołam do końca tego eventu zebrać wszystkich, w sensie zapełnić tego paska. Do tego dążę. Chciałam jeszcze podjechać tu. Nie, nie chcę z tobą rozmawiać, tylko chcę robić zakupy. Chciałam podjechać tutaj, bo udało nam się zebrać aż siedemdziesiąt jeden. Muszę zrobić porządek w szafie, ale dobrze. Porządek w szafie już sobie zrobię poza odcinkiem. Okej, czy ja będę nosić taki sweter? Wiem, że nie będę, więc już nie, nie, nawet się nie będę oszukiwać. To są jakieś spodnie z tym, z, ze skarpetami, dobrze widzę? Nic tu nie widzę przez to światło kiepskie. Chwila zastanowienia. Dobra, kupimy sobie te spodnie. Kupimy sobie tutaj ten kask. Okej. Okay. Czy chcemy do tego zestawu rękawiczki? Nie wiem. Nie wiem, czy chcemy rękawiczki, ale na pewno chciałam sobie jeszcze kupić to siodło westernowe, bo, bo nawet jeśli go... Chociaż moment. Siodło siodłem, może najpierw kupię sobie ten... To wilki mi się nie bardzo podobają, ale ten czaprak sobie kupię, a, a potem jak do... A, mi się tu już nic nie zmieści. A nie, dobra, ta jedna rzecz jeszcze mi się zmieści. To kupię sobie ten czaprak. Siodło kupimy sobie następnym razem, jak zdobędę troszeczkę więcej tych, yy, tych żetonów.
Natomiast w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, propozycje albo po prostu chcielibyście się podzielić tym, jak spędziliście święta, to zapraszam Was do komentarzy. Komentarze są Wasze. Natomiast ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.